Cześć, witajcie. Przychodzę do Was z programem Witamy dla nowych klubowiczów Oriflame. Zachęcam Was właśnie do wyrobienia sobie własnej zniżki, takiej karty rabatowej, ponieważ możesz skorzystać z programu Witamy właśnie dla nowych klubowiczów. Co to znaczy? To znaczy, że robiąc zakupy ze sklepu Oriflame, ze sklepu internetowego, z aplikacji czy ze strony Oriflame i kupując produkty codziennego użytku, które i tak byś musiał kupić w normalnej drogerii, żel pod prysznic, szampon, mydło, szampon do włosów, nie wiem, podkład, jakaś woda, za te produkty po prostu, że właśnie wybrałeś firmę Oriflame, możesz skorzystać z programu Witamy dla nowych klubowiczów. I właśnie jeśli zrobisz sobie właśnie takie swoje zakupy teraz właśnie z tego katalogu za minimum pięćdziesiąt punktów, to, to właśnie możesz otrzymać od firmy taki oto zestaw serii Beutanicals za cztery dziewięćdziesiąt. W skład wchodzi szampon, że Wam dobrze powiedziała, szampon do włosów, odżywka i mydełko, więc jest to seria wegańska, więc też Wam tutaj polecam właśnie tą serię. Jeśli natomiast będziecie chcieli zrobić sobie kolejne zakupy w kolejnym katalogu, też za pięćdziesiąt punktów, to możecie otrzymać od firmy WellnessPack, są to suplementy diety damskie lub męskie. Ja osobiście też stosuję właśnie, akurat teraz nawet były, były wyprzedane damskie, więc zamówiłam sobie męskie. Męskie mają to do siebie, że mają więcej magnezu, a że ja jestem zwolenniczką kawy, więc mi magnez tym bardziej jest właśnie potrzebny. W takiej saszetce właśnie w Wellness Packu mamy astaksantynę, kwasy omega trzy i witaminy i minerały. Więc ja taką saszetkę codziennie sobie łykam właśnie rano przy śniadaniu. I właśnie za dziewięć dziewięćdziesiąt możecie właśnie odebrać, więc też genialna cena.
I jeśli chcielibyście właśnie zrobić sobie kolejne zakupy w kolejnym katalogu też za pięćdziesiąt punktów, to zobaczcie, taka oto waga łazienkowa z firmy Sencor za czternaście dziewięćdziesiąt. Jest to waga tutaj, którą możesz połączyć sobie właśnie z aplikacją, z telefonem, więc też, też bardzo fajna. I dodatkowo, jeśli właśnie dołączysz właśnie w tym katalogu i zrobisz, jeśli zrobisz dowolne zakupy w tym katalogu, to możesz otrzymać tę oto tusz do rzęs lub, lub masło do ciała Swedish Spa za jeden grosz. Więc to jest oferta za dowolne Twoje zakupy. Czy to będzie na przykład jedno mydło, czy to będzie żel pod prysznic, czy to będzie szampon do włosów, to Ty otrzymasz właśnie jedną z tych rzeczy. I dodatkowo, co jest świetne, to to, że też jest darmowa dostawa przy pierwszym Twoim właśnie zamówieniu. Więc odezwij się do mnie, ja Ci wyślę link, formularz, który należy po prostu wypełnić i w ten sposób masz dostęp do, do swojej karty rabatowej, z której robisz zakupy wtedy, kiedy te, to pod, tego potrzebujesz. Masz całą, cały czas zniżkę minus dwadzieścia procent. Czy to jest rano, czy to jest wieczór, czy to jest lato, czy to jest zima. Wchodzisz na, na stronę czy na aplikację i masz cały czas zniżkę minus dwadzieścia procent. Oprócz tego, że właśnie masz tą kartę klubowicza, korzystasz z ofert, jakich nie znajdziesz w katalogu. To jest, to jest genialne właśnie, więc to są oferty właśnie dla nas, dla osób posiadających tą zniżkę. Więc te i wiele innych przywilejów. Zapraszam Cię do kontaktu i też będziesz mógł z tego korzystać. Dzięki wielkie, do usłyszenia.